Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Transport Fever. Jak widzicie, jadę sobie pociągiem, czy tam przed pociągiem, który zakupiłem ostatnim razem. Też te tory powstały ostatnio. Pięknie sobie tutaj jeździmy. No dobrze, ale to nie jest wszystko, ponieważ pociąg sobie może fajnie jeździć, ale mamy taki problem <laughs> z finansami. Z finansami ogólnie nie jest zbyt dobrze, więc dzisiaj trzeba by to rozwiązać. Jeśli chodzi o tę linię, to ta linia kolejowa, no właśnie, czasem robi przychody, czasem nie, no bo ona za długo jedzie. Długo jedzie, potem przyjeżdża, dostaje troszkę pieniędzy, a potem jadąc, no to też troszeczkę traci. Trzeba by to troszkę może przeplanować, bo zobaczcie, w tym miejscu, przy tej piekarni, ta piekarnia naprawdę już sporo produkuje. A niestety ten pociąg <laughs> chyba jest troszeczkę złym rozwiązaniem, jak na razie, żeby to wywozić. Za mało wagonów, więc wydaje mi się, że zrobiłbym jeszcze tutaj coś z tą linią, żeby oni tymi powozami zabierali więcej tej żywności, wywozili ją do Krakowa. I możliwe, że nawet zrezygnowałbym z tych wagonów dla żywności, dodał więcej dla ziarna, bo patrzcie się, ile ziarna tutaj leży. On no nie daje rady, nie daje rady. Więc taki mam pomysł, że można by to potem sprzedać, ale to zobaczymy. Na razie chciałbym wywieźć szybciej ten chleb stąd, żeby zarobić troszkę pieniędzy, bo w tym momencie to i tak nic nowego nie kupię, a nie chcę za każdym razem brać jakichś pożyczek. Mamy tutaj taką linię jak linia czerwona, co nie? I ta linia czerwona jeździ z tego Heton Zachód, to znaczy Heton Zachód, to już Katowice Zachód powinno być, ale mniejsza z tym. Ona jeździ i dowozi tego ziarna. Ja bym teraz zmienił troszeczkę tutaj nasze priorytety, czyli dobrze, niech ona sobie wozi dalej ziarno. Niech sobie wozi dalej ziarno, ale z ominięciem Krakowa, co nie? Niech ona nie rozładowuje tego w Krakowie, bo jeśli chodzi o rozładowanie, to ja bym sobie zrobił może jeszcze jedną linię z piekarni do Krakowa i tylko to, żeby tu po prostu w kółko cały czas jeździli i wywozili ten chleb do Krakowa. I z tej czerwonej linii bym wziął troszeczkę tych pojazdów, bo właśnie mamy pociąg, który wozi ziarno, więc ta linia czerwona no już nie musi aż tyle tego ziarna stąd wozić. Raczej właśnie chciałbym, żeby stamtąd głównie to brali, więc mamy linię z piekarni. I teraz, jeśli chodzi o pojazdy, o, nawet troszkę pieniędzy jest, także dobrze. Ale ja bym wziął właśnie kilka tych pojazdów, myślę, że tak z 15 na razie, na razie 15 też, żeby tamtej linii totalnie nie zepsuć, bo ona jednak no jakoś tam działa. 15 sobie wezmę i to dam na linię nową, czyli na linię numer 2. Jakieś tam nazwy sobie pozmieniałem poza odcinkiem. Właśnie, jeszcze jedna ważna rzecz. Była ankieta, wygrały Wadowice, więc jest nazwa miasta Nowe Wadowice i czekam na kolejne propozycje nazwy dla tego miasta, tego tutaj, przy tym polu. Pewnie kolejne, którym się będę zajmować kiedyś w przyszłości, a tamto to jeszcze kiedyś, więc na następny odcinek proszę was o nazwy dla tego miasta. Okej, także ta linia niedługo powinna zacząć jeździć. Jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o tą konserwację, tak, bo tam widziałem komentarz, o tym, czyli co? Zaznaczę sobie wszystko, nie linia pierwsza, tylko... Nie no, wszystkie, dobra, czyli zaznaczę sobie wszystkie linie po prostu, wszystkie pojazdy, czyli pociągi, wszystkie te i tak dalej. I skonfigurujemy sobie utrzymanie na wysokie. Ok, koszty utrzymania są troszeczkę większe, ale mam nadzieję, że z tym stanem będzie troszeczkę lepiej, no bo bardzo źle to też nie jest za dobrze, to na pewno. I nie wiem, czy te pojazdy by się potem zepsuły, przestałyby w ogóle jeździć, no tego bym nie chciał, bo jakbym miał potem kupować, to już lepiej płacić troszeczkę więcej za obsługę, niż potem cały pojazd od nowa kupować. Dobra, czyli mamy tą nową linię, powoli pewnie będą sobie wyjeżdżać, jeszcze tylko jakieś zasady. Na tej piekarni robisz pełny załadunek, oczywiście, tak, pełny załadunek, ładujesz tego chlebka ile się tylko da i jedziesz do Krakowa, super. Pytanie, pytanie, pytanie. Czy ja bym mógł wyedytować ten pociąg na linii numer 3? A co to jest? Zastąp, nie, nie chcę zastępować, chciałbym edytować. Właśnie, czy dałoby się sprzedać taki wagon? Dałoby się. 170 tysięcy za coś takiego bym dostał. I teraz można by dołożyć na przykład więcej takich wagonów. Ile on kosztuje? 116 tysięcy. Wow, drogi taki jeden wagon, czyli za dwa tamte mógłbym dołożyć jeden taki. Okej, wiecie co, ja to zrobię. Ja to zrobię. Wymienimy sobie tak. Czy to jest mądre, czy nie, to się okaże. To się okaże. Więc teraz ten pociąg no jedzie niestety z tym jednym pustym wagonikiem. Może ja go zawrócę. No niech on jeszcze tam wróci, doładuje. Czy to jest dobry pomysł? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Dobra, może nie, bo jednak żebyśmy zarobili. <laughs> Trudno, dobra, będzie jeździł w kółko. Jedziesz tutaj, zostawiasz ziarno, piekarnia może wtedy produkować. Wy na co czekacie? To są Żywność Katowice. Okej, czyli mamy tak naprawdę dwie linie. Mamy Żywność Katowice i tą nową linię różową Żywność Kraków. Ile jest pojazdów na tej linii Żywność Katowice? To jeszcze mnie ciekawi. Pokażcie mi to. Żywność Katowice ma tylko 5 pojazdów. Troszkę słabo i daleko, no ale jednak w tym momencie Kraków tutaj jest tym najważniejszym miastem. Poza tym jest najbliżej, więc najbardziej to się chyba opłaca. I coś mi się wydaje, że ta różowa linia powinna zarabiać, ale ona w tym momencie nie zarabia. Ona w tym momencie nie zarabia. A dlaczego? Dlatego, że wszyscy dopiero tutaj stoją. No, to jest dopiero początek. To jest dopiero początek, więc też nie ma co się przejmować. Oni teraz zaczną jeździć i mam nadzieję, że w miarę regularnie będą już tą żywność do tego Krakowa dowozić. Zrobi się jakaś taka fajna linia z tego. Okej, jeśli chodzi o coś, na czym mógłbym serio zarobić. Linia numer 1 zarabia, tak? Linia numer 1.
Ojejku, jejku. Kraków, Katowice pasażerska też coś zarabia. Właśnie, zobaczyłbym, co tam z nimi. Czeka tutaj ktoś, no 10 osób czeka. Ci pewnie wożą, to nie ty, to ty. No ci wożą full, ci wożą full. Jeszcze bym sprawdził, jak tam te Katowice, nie tutaj. Czy Katowice się nam jakoś rozwijają? Jakoś się rozwijają, jakąś drobną ilość tej żywności dostają. Ludzie też mogą do nich przyjeżdżać. Dobra, więc co teraz zrobić? Mamy kilka możliwości. Albo czekać, aż to się samo ogarnie. Albo pożyczyć jeszcze troszkę. I myślę, że to by było najlepszym sposobem. Tylko właśnie, też nie chciałbym, żeby ta gra polegała na tym, że ja tylko pożyczam pieniądze, bo tak się raczej nie powinno zarabiać. Tak się raczej nie powinno zarabiać. Czy on tego tam nie wyładował? Nie wiem, co się stało. Zaraz sprawdzimy, ale do tego pociągu dołożyłbym w takim razie jeszcze więcej takich wagonów, chyba że mamy już jakieś nowe, większe. Mamy taki, który 8 mieści, no to będzie dobry pomysł. Dodałbym sobie coś takiego, jedno, jakaś modernizacja tego, gdybym tego wyrzucił, dodał takie coś, 600 tysięcy, dobra, biorę. Tylko jeszcze je przesunę. No, większe wagony niech będą z przodu pociągu. Niech to też jakoś przy okazji wygląda. Modyfikuj i będziemy wozić więcej tego ziarna, większe zarobki pewnie będą. Mam taką nadzieję, więc ty sobie tam jedź. Jeśli chodzi o tą linię zieloną, bo coś mi się nie podoba, dlaczego on z tym wraca. Dlaczego on z tym wraca? Nowy Kraków Górne Miasto? Dlaczego to jest piekarnia, halo. Zmieniła mi się nazwa. W Nowym Krakowie się już nie musisz zatrzymywać. Tutaj ładujesz wszystko do pełna. No i tutaj rozładowujesz tak naprawdę, żeby to działało. Mam nadzieję, że to będzie jakoś działać. Okej, czyli to powinno działać. Ten pociąg już sobie tutaj dojeżdża. Ja chcę zobaczyć, czy on na pewno to wszystko załaduje. No powinien załadować, no niby czemu nie, niby czemu nie. Ale ciekawe. Nie no. No dziwne, nie wiem dlaczego on wraca z ziarnem. Chyba że to przez to, że ja go tam klikałem. Możliwe, że przez to, tak. Klikałem go, on dojechał pewnie do Krakowa i wrócił, no. Teraz dalej nie wzięliśmy wszystkiego, ale w miarę postępu, w miarę jak będę mieć coraz więcej pieniędzy, będę dokładać kolejne te duże wagony. No i chciałbym, żebyśmy to wszystko brali, plus kiedyś, jak już będziemy naprawdę dawali radę wywieźć wszystko, co tu jest, to jeszcze te dwie farmy chciałbym podłączyć, żeby oni zwozili jeszcze więcej tego ziarna w te okolice i je tam wozić. Ale na razie to nie zadziała. Wy tutaj ładujecie te chlebki bardzo dobrze. Ja bym jeszcze zobaczył, właśnie może pierwsze co różowa linia, coś już zarabia, coś już zarabia. Więc teraz możliwe, że trzeba by coś dokupić na tą różową linię. Czy mamy coś nowego, towarowego? Coś nowego towarowego, co może wozić wszystkie towary, no czyli tak naprawdę, chyba że to jest, nie, to są deski, czyli wszystko oprócz tego. Takie coś jeździ 25 na godzinę, ma pojemność 5, to jeździ 20 na godzinę i też ma pojemność 5, a różnica w cenie...
Nie jest jakaś duża. Nie jest jakaś duża. Dobra, wezmę coś szybszego. Tylko że znowu mnie nie stać, znowu mnie nie stać, więc możliwe, że jak coś tutaj dojedzie, najlepiej, żeby ten pociąg dojechał. Bo w momencie, jak ten pociąg dojedzie, to ja powinienem dużo zarobić. Więc poczekamy, niech on dojedzie, kupię wtedy ten spalinowy pojazd i będziemy zarabiać na chlebkach z piekarni wywożonych do Krakowa. Piekarnia, dobrze, no to nie wiem, czemu tam mi się taka nazwa dziwna zrobiła. Nowy Kraków, Górne Miasto, może to się tak nazywa. To też jest piekarnia. Okej. Dobra, w ten sposób. Czekamy, aż to sobie dojedzie. Mogę tutaj, o, dobra, przejedziemy się razem z nim. Zmierza do piekarnia. Dojeżdżamy już w sumie, to może tak dam. Dojeżdżamy i pokażcie mi teraz, ile zarobimy. Myślę, że z 300 tysięcy będzie. 300 tysięcy? 562! Ładnie, ładnie. Zatrzymam sobie na razie czas, żeby wszystkiego nie wydać. I teraz dodałbym troszeczkę pojazdów na tą właśnie różową linię. Na tą różową linię dodałbym coś nowego. Zajezdnia drogowa. Ok. Właśnie to. Kupiłbym sobie chyba 5 takich pojazdów. Na razie 5, też żeby nie przesadzić. Na różową linię i ewentualnie mógłbym jeszcze pomyśleć o jakiejś modernizacji tego, co już mam na różowej linie. Na różowej linii. Jakbym sobie zaznaczył na przykład takie coś, zastąp wybrane pojazdy, ile by kosztowało zastąpienie? 187 tysięcy? Dobrze, niech będzie. <laughs> Wydajemy wszystko, co mamy. Będzie to jeździło troszeczkę szybciej. No, troszeczkę szybciej w miejscach, w których nic ich nie będzie blokowało. No, mam nadzieję, że jakoś to będzie. I tak w przyszłości wszystko się zamieni na te lepsze, więc to też mniejsza z tym. Ci już mają możliwość ładowania 5, możliwe, że też mają jakiś szybszy czas załadunku, prędkość ładowania 1,5, no dokładnie, więc dużo szybciej, może nie tak dużo, troszeczkę szybciej będą to ładować, szybciej te chlebki stąd sobie wywieziemy. Pięknie, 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 czyli to mi się rozwija. I wiecie co, ja może teraz zrobię cięcie, poczekam, aż ten pociąg pojedzie tam i z powrotem, żeby mieć pieniądze, bo nie chciałbym teraz brać jakichś kolejnych pożyczek, a też, no właśnie, nie ma za bardzo co robić bez pieniędzy. Więc zrobię w tym momencie cięcie i poczekamy na jakieś zarobki. No i witam po cięciu. Przejeżdżamy już przez most przed Krakowem. Zaraz przejedziemy przez stację w Krakowie. I już tak naprawdę prawie jesteśmy w piekarni, więc myślę, że można już z tym wrócić. Zobaczymy zaraz, ile ja za to dostanę. Powinny być jakieś fajne pieniądze. Pewnie znowu jakieś pół miliona. Będzie można dokupić nowych wagonów, wozić tego jeszcze więcej i mam nadzieję, że coś z tym budżetem serio się ogarnie. Wrócę do takiego widoku teraz. Aha, mamy minus 400 tysięcy. No właśnie, bo to wszystko też przy okazji działało. Sprawdzimy ile? Ile?
562 tysiące. No troszkę słabo dalej, jeśli chodzi o ten budżet, ale ogólnie wszystko w miarę zarabia. Poza tą nową różową linią, która tak naprawdę jeszcze tutaj stoi. No ona jeszcze stoi i za bardzo nie ruszyła. Z tym będzie trzeba poczekać. I teraz mamy te 112 tysięcy. Czy ja coś mogę zrobić z tą zieloną linią na przykład? Jeszcze. Czy byłoby mnie stać na taki wagonik, on kosztuje 300 tysięcy. No właśnie, a jakaś zamiana, czyli tak i tak. 200, dobra, nie stać nas. Zostawmy to na razie. Niech to sobie jeździ. Niech to zarabia te pół miliona za każdym razem. Powinno być teraz dobrze, jeśli chodzi o tą linię, tak? Powinno być dobrze. Zajmijmy się może kolejnymi rzeczami. Żywność Katowice. Ojejku, czy naprawdę mi jest potrzebna ta linia? Bo możliwe, że tutaj jest problem. Możliwe, że tu jest problem. To znaczy oni zarabiają, ale czy my aż potrzebujemy w tym momencie żywić te Katowice? Tak się zastanawiam, czy to jest aż tak ważne? Czy to jest aż tak ważne? Czy to raczej jednak powinienem zostawić na moment, kiedy będę miał tutaj pociąg? To mógłby być lepszy pomysł. Chociaż skoro działa, może zostawić. Martwi mnie ta różowa linia, martwi mnie ta różowa linia. Dlaczego tutaj stoisz? To są, rozumiem, tak, to jest żywność. 47. Więc widzę, że po prostu oni strasznie wolno to ładują. Też pytanie właśnie, czy to jest cała kolejka po żywność? Coś mi się wydaje, że tak, to jest cała kolejka po żywność. Czy nie dałoby się tego jeszcze jakoś skonfigurować, czy coś, żeby to było większe? Znaczy nie wiem, czy aż większe, ale gdyby były na przykład dwa miejsca, w których dają chleb. Terminale. Żywność Katowice, aha, bo tutaj każdy ten terminal się inaczej nazywa. Nie, to tu się zmienia linia, tak? Wykresy, no na razie ta piekarnia, no przynosi straty, tak? Na razie to przynosi straty, tak się zastanawiam, czy nie dałoby się zrobić, żeby te chleby magazynowali po jednej i po drugiej stronie, czy coś takiego. Ewentualnie zrobić jeszcze jakąś na przykład drogę, nie tak? Spróbowałbym na przykład drogę jeszcze po drugiej stronie. Da się tu zrobić drogę? Czy coś? Czy dałoby się, żeby oni jeszcze tamtędy jechali? Chyba się nie da. Chyba się nie da. No przepraszam was, nie ogarniam jeszcze do końca tej drogi. Chyba że trzeba coś takiego... Aha, nie drogi, tylko gry za bardzo nie ogarniam jeszcze. Okej. No nie wiem. Fajnie by było, gdyby te inne kolory mogły z drugiej strony, żeby naraz to jakoś ładowali. Albo linię numer 2, może nie, linii numer 2 nie będę psuł. Zrobię eksperyment na niebieskiej linii, tak? Żywność Katowice. Nie tutaj. Jak to się robi? Gdzie były te terminale? Żywność Katowice? A moglibyście na ten drugi terminal podjeżdżać? Aha. I co? I cała żywność tu przeskoczyła? A ta linia na terminal numer 1? A czerwona? Przydałby się trzeci terminal.
I teraz pytanie, czy jak tutaj są te chlebki, czy oni to stąd będą ładować? Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Piszcie mi takie rzeczy. Piszcie mi takie rzeczy. Zrobię na chwilkę cięcie, ja chcę to poobserwować troszeczkę dłużej. No dobra, wróciłem to z powrotem w to miejsce i tak w ogóle zauważyłem. Po pierwsze, oni strasznie długo to ładują, ale możliwe, że to właśnie przez to, że to są bardzo stare pojazdy. Po drugie, on to ładował, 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 wziął tylko 4, a tutaj jest tego pełno. Więc mi się wydaje, że jeszcze pewne rzeczy trzeba by wprowadzić. Takie jak różowa linia na piekarni, pełny załadunek, ale maksymalny czas postoju. No czekasz, póki nie załadujesz, no bo bez sensu, żeby on jechał tam niepełny. Tak samo żywność Katowice. Też musicie czekać, aż załadujecie. Jak zrobić to, żeby oni tutaj nie kolidowali ze sobą, żeby były jakieś dwa pasy dla załadunku? Nie wiem, czekam, możliwe, że ktoś z was wie i mi napisze. Jeszcze jedno bym sprawdził, czy ta droga na pewno pozwala jechać tamtym pojazdom te 25 na godzinę? W sumie to mogę sprawdzić po prostu na nim. Ile on jedzie? 25 na godzinę. Okej, tak tylko wolałem się upewnić, czy czasami w tym miejscu nie trzeba zrobić jakiegoś asfaltu, ale to raczej jeszcze nie ten etap. Dobra, też w międzyczasie w trakcie tego cięcia przyjechał tutaj pociąg, zarobił troszeczkę, no ale on niestety ma strasznie daleko, więc to też w przyszłości będzie trzeba na pewno zamienić na jakąś szybszą lokomotywę, na którą teraz na pewno mnie nie stać, bo aż zobaczę z ciekawości. My mamy chyba tą, która potrafi jechać 45 na godzinę. No taką mógłbym sobie kupić, 100 na godzinę, co nie? 100 na godzinę, przecież to na dosyć długo by już było dobre, tylko zobaczcie, to kosztuje 3 miliony 700. Ja jestem na razie na minus, więc myślę, że w tym momencie z tego, co zarobi ta lokomotywa, ja bym po prostu dokupił nowe wagony, żebym zarabiał więcej za każdym razem i z każdego takiego, no tak, za każdym razem jak to dojedzie do piekarni, będziemy zarabiać jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej, będzie mnie stać na dodawanie jeszcze większej ilości wagonów, a w końcu może kupię szybszą lokomotywę, którą pojedziemy sobie 100 na godzinę, to ziarno będzie jeszcze częściej tam dostarczane. Drogi można zmieniać za pomocą narzędzia przebudowy. Dobra, to mnie w tym momencie nie interesuje, więc poczekajmy, niech ten pociąg jeszcze dojedzie i wtedy sobie zatrzymam czas, bo potrzebuję serio tych pieniędzy. Zielona linia, no właśnie, w tym momencie minus 200, dojedzie, będziemy na plus, więc naprawdę, to jeszcze trzeba poczekać, to jeszcze trzeba chwileczkę poczekać. Ona jest już dosłownie przed piekarnią. Przed piekarnią. I jak ona sobie dojedzie, no to właśnie dołożę jej, nie wiem, jeden taki duży wagon, dwa, zobaczymy <laughs> na co będzie mnie stać. Mam nadzieję, że chociaż na jeden będzie mnie stać. Ok, 562 tysiące. Zatrzymuję. Linia numer 3, w sensie tutaj pociąg modernizuj. I chciałbym mieć taki wagon na chlebki, ten, tak? 373 tysiące, nie, no po prostu...
Po prostu się nie da, po prostu się nie da. Nie, jakie chlebki, co ja patrzę, jakie chlebki, ziarno, ziarno, to, ale też kosztuje 373. Dobra, kiedyś to oddamy, tak? Kiedyś to oddamy. Kiedyś to oddamy, no cóż. No cóż, trzeba to modyfikować jakoś, trzeba dodawać te nowe wagony. To kosztuje 373 tysiące na dwa, no dwa mnie oczywiście już nie stać, więc jeden taki, do przodu, zmodyfikuj i troszeczkę więcej możemy wozić. I troszeczkę więcej możemy wozić. Doskoczył tu tak, 3? Chyba dwa były tamte. No, więc teraz jak przyjedziemy następnym razem, to już nie będzie pół miliona coś, tylko pewnie 600 tysięcy. I z tego wtedy kolejny wagon się na przykład kupi. Jeśli chodzi o was, no to za bardzo nic nie zrobię, no chyba że będą jakieś nie wiadomo jakie nowe pojazdy, które coś będą kosztować, prędkość ładowania 1,5, no to mi się nie podoba, ale to mi się wydaje, że musi czas troszeczkę szybciej upłynąć, przyspieszę sobie na razy 4, może coś lepszego się odblokuje. Dobra, czyli to w miarę jakoś może będzie działać. No myślę, że tak naprawdę trzeba czekać, trzeba czekać. Trzeba czekać, bo za dużo nie zrobię. Za dużo nie zrobię, <laughs> chyba że dokupię, nie wiem, jeszcze pojazdów na tą czerwoną linię, ale nie, to by było bez sensu, to by było bez sensu. Dobra, będzie troszkę pocięty ten odcinek, ale naprawdę, znowu zrobię cięcie, poczekam, aż ten pociąg przyjedzie do piekarni. No i dobra, dostałem 723 tysiące w tym miejscu, teraz jak ten pociąg przyjechał. Zatrzymałem sobie czas. Zarządzaj pojazdem, edytuj i poproszę jeszcze kolejny wagonik. Jeszcze kolejny, chyba że coś nowego w tym czasie się nie. Dobra, czyli kolejną taką gondolę, tu sobie ją przesunę. W ogóle jaką ona ma prędkość maksymalną? 80. No właśnie, więc też może nie będzie co kupować takiej lokomotywy, która aż 100 potrafi, ale jakąś fajną raczej będzie trzeba. I coś mi się wydaje, że tylko jedno takie damy radę. Chyba żebym na przykład to usunął i dołożył jeszcze jedną gondolkę. 600, no nie, niestety. Także chwilka, anuluj, żebym tam tego nie zmienił. Gondola, dodaj, tutaj sobie to przesunę, tak. Modyfikuj za 300 i kolejne coraz większe zarobki będą. Także jakoś to działa. I właśnie, jak będę mieć już dużo, dużo, dużo pieniędzy, to wtedy tego się raczej pozbędę, to znaczy tych samochodów. Zrobię po prostu chyba drugą linię, jakąś drugą linię kolejową, która będzie wywoziła chleb z piekarni do Krakowa. Na przykład z piekarni do Krakowa, a za drugim razem z piekarni do Katowic, ale to w tym <laughs> momencie nie aż tak ważne, ale po prostu, żeby ten chleb wywozić jednak pociągiem, ale osobnym, też żeby nie wozić pustych wagonów tam na drugi koniec mapy. Więc raczej bym planował tutaj zrobić drugi pociąg jeszcze na takim fragmenciku, no ale to w tym momencie za bardzo się tego nie da.
Co mógłbym zrobić? Co mógłbym zrobić? Co mógłbym zrobić? Tą różową linię. Ja niestety, ale zabiorę im troszkę tych samochodów, bo oni nie przynoszą dochodów. Oni strasznie długo to ładują, nie wiem, co tu się tak naprawdę dzieje. Wezmę sobie te starsze pojazdy, właśnie, żeby też mi tutaj jakoś nie korkowały tego. Te wszystkie starsze pojazdy na przykład i je przerzucę sobie na tą czerwoną linię. Tam zarabiają, niech zarabiają jeszcze więcej. Póki się da na tej czerwonej linii jeszcze zarabiać, pewnie. A ta linia różowa to będzie tylko taka, no, drobna linia, która tam do Krakowa też coś wozi, a ci się może wtedy nie będą blokować, częściej będą to dowozić, bo też z tą piekarnią nie jest najlepiej, to znaczy właśnie magazynowane zero, ten pociąg przywozi to ziarno, ci tymi pojazdami przywożą ziarno, co z tego? Nie mamy nic w magazynie, od razu produkujemy, a chleb, no właśnie, czeka, a ci to tak to wolno ładują, że tragedia. Dobra, czyli, tu widzę, że jedzie już troszeczkę tych pojazdów właśnie na tą farmę. Czy tutaj też tak długo to ładujecie? Teraz za bardzo nikt mi nie jedzie nawet, żeby to sprawdzić, ale możliwe, że też to tak działa. Że też to tak działa. No dobra, więc wydaje mi się, <laughs> że znowu cięcie i czekamy na pociąg. Okej, poczekałem troszkę dłużej. To już jest tak naprawdę drugi raz, jak ten pociąg dojeżdża. Chociaż właśnie, dojechał pierwszy raz, zostawił, zarobił troszkę pieniędzy, pojechał, w tym czasie jesteśmy znowu na minusie. Ale teraz jak zobaczycie, no to fajne pieniądze z tego będą, 800 coś tysięcy. I co ja bym teraz zrobił? Nie wiem, czy kupować od razu ten wagon, bo mamy troszeczkę za bardzo ten nasz dochód uzależniony od jednej linii. Muszę cały czas czekać, aż ten pociąg przyjedzie i dopiero wtedy mam pieniądze. Spróbowałem rozwinąć właśnie coś innego, na przykład tak linia Kraków-Katowice pasażerska. Ona zarabia, a mogłaby zarabiać więcej, wtedy może na bieżąco bym dostawał jakieś pieniądze, nie musiałbym liczyć tylko na tamto. No spróbujemy. Spróbujemy, więc ile tutaj mamy pojazdów? 8, no właśnie, troszeczkę mało. Także wezmę sobie tą zajezdnię drogową, kup pojazdy, pasażer i możliwe, że nawet już coś większego tutaj będzie, tak. Tak. 11 pasażerów to może wozić, kosztuje 118 tysięcy, więc też nie jakoś tak super dużo. Trzy takie pojazdy? Dobra, trzy takie kupię, też żeby nie przesadzić. Je sobie dam na tą linię pasażerską i przy okazji może jeszcze coś zamienię, te najstarsze, to są chyba te najstarsze, co nie? Raz, dwa, trzy, jakbym te trzy na przykład zamienił na coś takiego, troszeczkę za drogo, troszeczkę za drogo. Dobra, jednego na razie jeszcze zamienię. Okej, coś takiego. Przy okazji, może jeszcze raz sobie, żeby te nowe pojazdy też wszystkie tutaj ustawić. Utrzymanie wysokie. Zaznaczyłem wszystko?
Okej, teraz zaznaczyłem wszystko. Utrzymanie wysokie zastosuj, żeby to na pewno było do wszystkich pojazdów. Super, czyli mogę sobie przyspieszyć czas. I teraz właśnie mam nadzieję, że ta żółta linia zacznie zarabiać jeszcze więcej, tak? Tak będzie najlepiej, jeśli ona będzie zarabiała więcej. Kiedyś, nie wiem, czy ona będzie, czy też wszystko się na pociągi przesunie, ale na razie niech ona nam przynosi większe przychody. Mamy jeszcze 149 tysięcy, za które raczej za dużo rzeczy nie kupię. 86 tysięcy. No właśnie, za dużo rzeczy za to już nie kupię, więc myślę, że będzie trzeba troszeczkę poczekać. W następnym odcinku możliwe, że zajmę się też kolejnym jakimś źródłem zarobku, czyli na przykład będziemy wydobywać sobie te kamyczki stąd, przetwarzać je na cegły, wozić do Wadowic, ewentualnie do Katowic. I to będzie kolejna linia, która będzie nam przynosiła dochody. Znowu nie będę musiał tylko liczyć na to, że mi pociąg przyjedzie i może ta gra się stanie jakaś bardziej płynna, bo w tym momencie jest strasznie dużo takiego czekania. Przypominam też, piszcie komentarze, jak nazwać to miasto i ja się z wami już żegnam. Do usłyszenia, do następnego razu. Cześć, cześć.